No, cześć. Tak jak zapowiadałem, jestem u Jarka i przerabiamy y, moje lampy w kuchni, co mam. O tak wygląda lampa od producenta. Widzicie? trzydzieści tu jest LEDów. Czego ja nie mogę ostrości złapać? Nie wiem dlaczego. O, trzydzieści LEDów. Tutaj dwa mi się spaliły w tej drugiej lampie. Już by mi się... One były przewatowane, po prostu grzały się jak, jak, jak głupie. A to po przeróbce. Zobaczcie. Jarka luty. Widać. Cieniutki kabelek. No i napitrane tych. Jarek, podłączysz? Zobaczymy, jak świeci, kurczę. Ui!
I to leci tylko na dwanaście woltów, nie?
No, równo dwanaście woltów jest w tym momencie.
No może by tą drugą podłączył jednocześnie, nie? Ten.
No, dobry pomysł, żeby porównać. Faktycznie, przecież ona jest sprawna.
No jest właśnie, o to chodzi, nie?
Mhm.
Ale ona jest przypadkiem, nawet zmierzę zaraz amperaż, ile ona leci, nie? Na ten.
Tu jest tak, czekaj, dwanaście tysięcy kelwinów.
E, to, to czternaście tysięcy, sześć tysięcy, full spectrum e, różowe e, i w środek walone są niebieskie i raptem dwie czerwone.
Aha.
No ale dobra, to, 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 to czerwone nie są potrzebne na takiej wysokości. A, bo czekaj, bo to, to, to szło. Czekaj, czekaj, przełączę go. Przełączę go sobie tutaj na tym.
Mhm, czekaj. O, tu jest.
No o. Dobra, już. Masz, leci. A twoja oryginalna lampa, tamta pobiera dwadzieścia watów.
Dobra. Tak.
Wiesz co, ta, ta leci na dziesięć niby, nie?
Ta dwadzieścia.
No. Ta, ale ona jest ostro przewatowana o to, nie?
Mhm.
Że tak powiem. Tu nie widać tej różnicy, nie?
No wiadomo, że tu jest szybka brudna, jeszcze już octem przetarta.
Mhm.
Później jeszcze może... Ja już później nie będzie okazji.
Mhm.
No tu, tu też już jeden L E D nie, nie świeci, bo mi się spalił. To zmostkowałem.
Mhm. Mhm.
No, także przerabiamy firmę.
Ja, ja myślę, że będzie dużo więcej światła, nie?
Czyli tak, oryginalnie ona ciągnęła czternaście chyba.
Mhm. Ale tu chodzi bardziej o grzanie, że, że o, o ta bardzo mocno się grzała i tu ledy moment się powypalały, a te lecą na minimum, nie?
Mhm. Tak, a ta się praktycznie nie grzeje. No, na krótko jest.
Nie, no o to chodzi, żeby ona się nie grzała, dlatego że, że to le, zagotuje ci ledy i będzie po ledach, nie?
Mhm. Także dobra, przerabiamy drugą. Będzie w partach filmik, bo no nie da się tego ogarnąć w jednym filmiku. Dobra. Patrzcie, myśleliśmy, że to jest kurczę aluminium, nie?
Profil aluminiowy, nie? No to zwykły plastik, patrzcie. Wie, wiecie co, Chińczyk, Chińczyk zrobił takie, takie hałę, że przecież to powinno odprowadzać ciepło, a to wiecie co, to te gówno jest tak naprawdę.
Ui. Super. Ale słuchaj. Ale to wygląda przynajmniej, że odprowadza.
Ale to wygląda jak aluminium, tylko że pofarbow- pomalowane, nie?
Widzicie te tanie chińskie lampki, jak, jak to wygląda? Przecież to kurde nawet nie odprowadza ciepła, nie?
No.
To jest najśmieszniejsze, że, że to powinno chłodzić lampę, która się przegrzewa, nie? Przez, przez takie coś, przez oszczędność Chińczyka. No, profil aluminiowy kosztuje dosłownie parę groszy więcej niż, niż ten, nie? I wszystko, wszystko w tej lampie jest oszczędnie, nie? Zrobione, mówię o wykonaniu, nie o cenie. To jest najlepsze, nie?
No przecież do tego też jakaś maszyna musi być, jakaś termowtryskarka czy coś, która robi taki kształt.
To właśnie, to coś to powinno robić, a to... Tak, ale to, to jest, no właśnie to, to jest najlepsze, nie?
To też jest koszt. No.
Kurde, no. No i, i zresztą tutaj, nie? Zobaczcie, całą lampę, cały profil aluminiowy jest chłodzony tylko przez to, nie? No, to znaczy ten, zwykła blaszka, nie?
No, no dlatego na tym przylepiamy te ledy po prostu, na odwrocie.
Mhm. Mhm. Ale, ale zmniejszymy oczywiście woltaż odpowiednio, tak, żeby one się nie przegrzewały. Czyli zwiększamy ilość LEDów yy, kosztem wysterowania yy, woltażowego, nie? Że tak powiem, że oryginalne LEDy, nie wiem, były na trzy, dwanaście i dziewięć powiedzmy na trzynaście woltów, dlatego one się strasznie grzały już, nie?
Mhm.
No to ładniej na pewno świeciły, nie? Wiadomo, bo to był wyższy woltaż, ale yy, może, można to dokładnie osiągnąć przez ilość LEDów, nie? Na mniejszym woltażu kosztem grzania. Czyli będzie więcej LEDów, mniejszy, mniejszy woltaż, ale będzie świecić tak samo i na pewno się nie będzie tak grzało, nie? Czyli te, osiągamy na pewno długożywotność lampy i na pewno będzie dużo lepiej świecić.
jedenaście woltów to ciągnęło?
I zrobimy na jedenaście i pół ją. Oto.
Mhm.
My, myślę, że, że będzie dużo, dużo lepiej. Nie wiem ile tamta miała, ale na pewno...
Znaczy wat, sorry, tak? jedenaście.
Mhm.
No, a tamta? dwadzieścia?
Około dwadzieścia, tylko że ona ma ile LEDów, jak liczyłaś?
Tamta ma dziewięćdziesiąt osiem LEDów, a ta ma trzydzieści.
Mhm. No to...
Czyli trzy razy, yy, trzy razy tyle LEDów ponad. dziewięćdziesiąt osiem LEDów, a tu mamy trzydzieści, tak?
No, gdzieś, no.
dziesięć, no, trzydzieści.
No dosłownie, nie? Trzy razy więcej LEDów, nie?
No.
No. A...
A niecałe dwa razy więcej ciągnie prądu.
Tak, ale, moż, ale plus tego jest taki, że ta lampa jest na stałe zrobiona, nie? Czyli tu nie ma regulacji żadnej tej woltażowej, nie? Nie, nie ma tej regulacji żadnej woltażowej, nie? A, no, no, a tutaj zrobimy płynną regulację, że można sobie pięknie wysterować temperaturę co do światła, nie? Ewentualnie jeszcze można jakieś radiatory dołożyć. Normalne radiatory, nie, nie, nie jakiś plastik, nie?
No.
Dlatego ja nie robię takich lamp na, na żadnych plastikach dla mnie, ale profil aluminiowy to jest aluminiowy, nie? My tylko poprawiamy firmę, o tak powiem, nie? To, co da się osiągnąć, ale podejrzewam, że na takie małe akwaria jest z dużym układem to wszystko, nie?
Będzie moc, jeszcze zobaczymy ten.
Będzie.
<laughs> Zasilacz stuwatowy.
Mhm.
Trochę za duży, ale tu coś się chyba kupi innego. No i się świeci.
No na pewno, bo to jest...
Słuchajcie, nie grzeje się, no.
Pokaż.
Ledwo ciepło, tak jak było.
A, to możemy ją mocno prądowo poprawić w razie czego, nie? Że tego światła będzie dużo, dużo więcej z tej lampy, nie?
No. Można.
Naprawdę.
No i lecimy z następną lampą. W takim razie.
No, dobra. Lecimy dalej. Macie wody.
Tak, teraz tutaj druga lampa już. Już Jarek tutaj wybrał trochę inne ledy, żeby trochę inna była. Tu mamy cztery tysiące kelwinów w tych ukośnych, nie Jarek?
Tak.
A ten długi pasek na górze to jest sześć tysięcy kelwinów. I zaraz to Jarek ładnie zlutuje i będziemy patrzeć, jak świeci. I tutaj na, na części dystalnej, jak tu na przykład będzie szło zasilanie, to zauważyłem na tamtej lampie, że bardziej się nagrzewa lampa przy zasilaniu, a na dystalnej części nie, więc tutaj zrobimy obwód, żeby, żeby wyregulować to napięcie, żeby wyrównać obwód. No i dobra. No i słuchajcie, wszystko polutowane, efekt finalny.
Mhm.
Pyk.
Ja go to podłączę zaraz prądzik.
Mhm. Dajemy prąd.
Patrz, patrz, patrz jak zasuwa.
No.
sześć tysięcy i namieszany tych spektrów. cztery tysiące. <laughs> Niebieskie grow, czerwone tam grow, full spektrum różowe, no i chyba między różowymi jest no sześć też tysięcy kelwinów, nie? No ale myślę, że <laughs> to, to, to nie ma prawa nie rosnąć.
Będą rosły roślinki.
No, no i no, to, no.
Kurczę. Jest bomba, jest super. Naprawdę.
Zasuwa.
Wkładamy w obudowę.
Trzeba, trzeba ją teraz przegrzać, żeby klej się u, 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 ten.
Mhm.
I tyle. Dobra, to to co, to, to tak, to, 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 to się doklei, nie?
Żeby przysechł.
Podłączę pod tamten zasilacz i nie, niech po, poświeci trochę.
No nie ma porównania z tym, co było. Co jest na awersie, kurde.
Mhm. Nie ma. No dobra, jest jakiś tam śmieszny radiator, ale się skręci ten, ten prąd, to wszystko i kurde, i będzie dobrze.
Mhm. To można powiedzieć obudowa, a nie radiator.
No tak, no ale to, to, to dużo, dużo nie osiągnę, nie osiągnę, bo to chłodzenia nie ma za bardzo. No ale dobra. Ja na pewno osiągniemy sporo więcej na tamtym i do tych pięćdziesięciu stopni możemy tą lampę wyciągnąć, nie? Yy, tych Celsjusza, nie?
Mhm.
No dobra.
Nie, jest super. No i finał mamy.
Tak wyglądają lampy. Tu Jarek nakombinował, że trochę jedna lampa tu gdzie...
Napitrane jest. Jedna jest dodatkiem zimnych kolorów, a druga jest dodatkiem ciepłego, nie bardziej.
O, dokładnie.
No. No ale pewnie różnicy i tak na tym nie będzie widać, bo, bo nie będzie, nie? No tu jest ciepły cztery tysiące kelwinów, to jest czternaście tysięcy. No i, i tego na pewno nie będzie widać, ale być może będzie jakaś szczątkowa.
I tu tak samo.
Dla roślin może być bar- bardzo duża różnica. Myślę, że będzie sadziło jak cholera.
No i pokaż, ile to ciągnie.
Co? No czterdzieści. No. czterdzieści razem.
No, czterdzieści.
czterdzieści, no ale to jeszcze trzeba wziąć na, na zasilacz trochę.
I na razie zasilacz od Jarka pożyczam. Setka, tak?
Tak, setka to z wielkim, to pięć takich lamp by uciągnął.
Mhm.
Naraz.
No, myślę, że warto było, panie.
No, dosłownie pięć, pięć, pięć lamp. Może nawet sześć, jakby dał radę. No to wszystko tak, to zabawa. Ka, ka, ja akurat lubię się da, da, takimi rzeczami bawić. Lubię innowacje. Nie? No to można naprawdę dużo zrobić.
No. Poprawiliśmy technikę
No. I nie powinno się tak grzać, nie?
tych lamp.
Powinno być więcej światła kosztem ciepła.
To naprawdę git. Ja podejrzewam, że do pięćdziesięciu nawet nie dochodzą.
Nie dojdą. Najwyżej skręcimy troszkę zasilacz. E, ważne, że te lampy mają regulację. Te kupcze akurat tej regulacji nie miały i one leciały jak leciały, nie? Dlatego te ledy tak, takie, takie wypalone były, nie? Bo były mocno przymotowane i to było widać na nich.
Mhm. Powypalane były już.
No, trzeba sobie zobaczyć, no.
No i super.
Mhm. Te, te, na, te na pewno tak nie polecą szybko. To są no, nominalnie tam około dwunastu woltów, nie? Czyli tak, tak, tak jak trzeba, no ale to, to nawet chyba jedenaście, jakieś osiem pewnie dochodzi, nie? Do tego. Będzie dobrze świecić, bo to kurde. Przy, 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 wiadomo, trzeba bardzo dobrze to lutować i...
Szkoda, że tą pleksę już mam taką zmatowiałą.
No.
Ale to dlatego, że zmywakiem szorstkim zawsze szoruję z kamienia.
Mhm.
Mi się porysowało. Ale to...
No ale to nie, to i tak przychodzi. I tak masz więcej światła niż miałeś na nich.
No kurczę, pewnie.
I nie, nie, musi, nie, nie musisz tych dokładek tam dawać już swoich.
Zobaczymy na akwariach zaraz. Mhm. No tak, i tych dokładek się pozbędę.
No, no, tak, no. Jak będzie, jak, jak się będą za mocno grzały, można to o, o, o kilka dziesiątych stopnia zrzucić, nie? W świetle tego za bardzo nie zobaczysz, ale w temperaturze bardzo to zobaczysz już, nie?
Mhm.
No. Powiedzmy, na, na zasilaczu też, na, nawet na trzydzieści watów można było zejść na te lampy. Trochę by było mniej światła, ale na te małe akwaria to nie będzie jakiejś wielkiej różnicy. Takie rzeczy to.
Ale jak się nie grzeje, to co tam?
No to, to, to chodzi, żeby się nie grzało. Bo wszystkie z dawien dawna wiadomo, że sprzęt grzejący się to sprzęt kró-, krótkożywotny.
Mhm.
Cokolwiek, nie?
Dobra, to jeszcze zobaczymy, jak to świeci na akwariach.
Mhm. To ostatnią część filmu sobie dodasz.
Mhm.
Będziesz i to sklepiesz wszystko ładnie.
Dobra.
Mhm.
No i tutaj efekt końcowy. Tak to sobie świeci. Tak to wygląda. Tak w tym akwarium. Tam mamy dziesięć tysięcy kelwinów w tej całej, w tym pasku takim całościowym. Tu mamy sześć tysięcy kelwinów. Barwa światła mi się wydaje bardzo przyjemna. <clears throat> Także chyba kawał dobrej roboty jest zrobiony. Tutaj jeszcze odnośnie tego filmiku ostatniego. Wyklarowałem yy, U P zero jeden. Tak wygląda tutaj. Na przeschnięcie go wziąłem. Tu jest lampa. Wyklarowałem wodę, czyli jednak udało się. W dobę czasu ładnie wyczyściło się. Nie ma pierwotniaka, nie ma, jest klarowna woda, jest spoko. No i takie światełka wyszły. W tym takie. O. Pyk. A w tym takie. No, moim zdaniem mocniej świeci niż świeciło oryginalnie. I przede wszystkim nie ma tutaj napięcia sto dziesięć woltów, tylko dwanaście, co jest dużo bezpieczniejsze. Moim zdaniem w ogóle to jest głupota, że oni robili na sto dziesięć woltów lampę do akwarium, która może mi tu przecież wpaść zwyczajnie, jak coś tam grzebie. No, także dzięki za oglądanie i na razie. Cześć.